Jak zacząć? Siedzisz sobie na studiach, albo siedzisz sobie piąty rok za tym samym biurkiem, przed tym samym ekranem, ekranem w tej samej albo w piątej korporacji, to już nie ma znaczenia. W przedsiębiorstwie to nie musi być korporacja. No i zastanawiasz się nad tymi biletami w autobusie. Jak zacząć?
Tak. Y, jutro idę studentom na Koźmińskim odpowiedzieć na to pytanie.
To dawaj, dawaj ten wykład, no. To i tak pójdzie po, więc możesz opowiedzieć całą, całą zawartość.
I wiesz co, rozmawiałem sobie z ludźmi z Koźmińskiego przedtem i jedna rzecz bardzo ciekawa, nie byłem jej świadom. Oni mówią coś takiego. Słuchaj, generalnie jak jesteś w liceum, znowu taki wiesz, myślę sobie tak, kurczę jest, M D Fellowship. Jak jesteś w liceum, to bardzo dużo ludzi chce robić biznes, chce założyć biznes. Wiesz, czytałem tego Forbesa, jarają się tym, kurczę, chcę robić biznes. No i więc idą na najlepsze y, uczelnie ekonomiczne, no bo kurczę, gdzie jak nie tam, nie?
A tam ci mówią.
A tam, słuchaj, masz employer branding, który mówi, twoim największym życiowym y, osiągnięciem jest dostać się do McKinsey, nie? Albo do jakiegoś fajnego banku, fajne logo. To jest miara sukcesu. I właśnie, i to wiesz, ludzie właśnie z tego Koźmińskiego, wiesz, studenci zaraz co ukończyli coś, sam, sami gdzieś tam miałem taką rozmowę i mi opowiadał właśnie jeden, jeden taki chłopak, że, że mega go to zaskoczyło, że tak jest, że jakby, yy, yy, że jest jakiś taki pozy- positive branding, no bo wiesz, jakby
Indoktrynacja? A czyli indoktrynacja.
to się opłaca jakby, prawda, jak jesteś ten.
Mhm.
Natomiast nie ma, nie ma tej przeciwwagi przedsiębiorczej. No fajnie, że mnie zaprosili, to pójdę, to dam odpór.
Wiesz, jaki jest idealny profil kogoś, kto idzie do konsultingu a la McKinsey?
Yy. No powiedz mi, ciekawe, bo ja mam swoją wiedzę na ten temat.
Insecure overachiever.
O, dokładnie tak, to chciałem powiedzieć.
Tak. Czyli ktoś, kto ma nastawienie na to, żeby być perfekcjonistą, ale nie jest, ciągle nie jest pewien, czy mu to dobrze wychodzi.
Yy, yy, myślę, że nawet nasz, mi to powiedział nasz wspólny znajomy.
Mhm.
Yy, I
Ja się zawsze, zawsze zastanawiałem, czemu jak byłem na INSEADzie, na przykład nikt mnie nie chciał zaprosić na rozmowę z tym, <laughs> z McKinseyem, B C G czy czymkolwiek, ale jakoś tak to insecurity u mnie nigdy nie było, nie?
jak cię znam właśnie, to chciałem powiedzieć, że chyba ci tego brakuje. Yy, <laughs> yy, yy, tak, yy, to te, też się nie nadaje na konsultanta.
Overachievement również.
Ale wiesz co, yy, więc jakby wracając, jak zacząć? Wydaje mi się, że, że, że przede wszystkim po prostu yy, zacząć, nie? W sensie zacząć coś robić.
Powiedz to jeszcze raz, to musi wybrzmieć.
Małego. Zacząć.
Czyli logo Nike.
Tak, tak, tak.
Just do it.
I wiesz co, y,
I ci nie wyjdzie za pierwszym razem, ani za drugim, ani za trzecim, nie?
może tak być, nie?
Bardzo ładnie opowiadałeś o lasie, las na, las, lesie, lesie na zawsze.
Może tak być. Mhm. Mhm.
Trudne słowa. Trudny język polski. E, że to, to zajęło parę lat, żebyś tam w ogóle, żeby ci zaskoczyło, nie?
Tak.
Bo to był prezent, coś tam, potem otwarcie lasu, o co chodzi, potem spotykasz kogoś, kto grzyby zbierał tam czterdzieści tak.
Tak. Kiełkowało.
czy pięćdziesiąt lat temu i dopiero potem zadziałało, nie?
Tak, tak. Tak, więc pewnie też nie ma co na siłę. Ja byłbym daleki od namawiania ludzi tak tępo na zasadzie musisz zacząć firmę po studiach. Ja sam po studiach nie zacząłem. Znaczy założyłem pierwszą firmę z bratem, jak mój brat miał trzynaście lat, a ja osiemnaście, ale, ale to była mała firma i jakby wróciliśmy na poważnie po tym, jak ja i Piotr popracowaliśmy sobie gdzieś. Więc popracować u kogoś też jest fajnie, można się dużo nauczyć. Natomiast wiesz co, zacząć i, i tutaj fajnie jest taki wpis, który ja bardzo lubię, Bartka Majewskiego. Nie wiem, czy on u ciebie kiedyś był, czy nie. Bartek Majewski to jest, to jest kolega, który przez chwilę pracował w Divante u nas, później założył Ride Hello, później taką agencję Cashback i, i też jest Business Angelem. I on mia, ma, ma taki fa- fajny wpis, może gdzieś tam ktoś podlinkuje, że ym, jak zacząć, jak jakby jesteś jakby, kurczę, nikim w cudzysłowie, nie? I on tam mówi, że zobacz sobie, jakie rzeczy teraz się, się rozwijają szybko, rosną i, i zacznij się tym interesować i zacznij o tym, nie wiem, pisać, yy, yy, edukować, no bo jak będziesz się edukował, tak, robić coś, nie?
Nie czytać, pisać.
I jakby nagle się okaże, że zbudowałeś jakiś network, kontakty, swoją pozycję w obszarze, który, kurczę, mega rośnie. Więc jakby coraz więcej ludzi się nim interesuje. I to jest często punkt wyjścia do założenia firmy, czy zaczęcia świadczyć jakichś usług. I myślę, że to jest dostępne dla każdego, jakby bez dużego kapitału. Dzisiaj wiesz, dokładnie, nie?
I teraz wokół A I można to zrobić, bo ta, to się tak szybko zmienia, że wiesz, ja niedawno odkryłem Perplexity i jestem po prostu perplexed, nie?
Tak, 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 tak.
To jest to dokładnie to, ten klocek, którego mi brakowało do pozostałych narzędzi A I.
Tak. I w różnych obszarach życia różne takie trendy widać, nie? Yy, wiesz, nie wiem, jakieś piekarnie rzemieślnicze, tak? Yy, piwa kraftowe, nie wiem, no prze, przeróżne jakby fotowoltaika, wiesz, rzeczy, które się rozpędzają.
To, i, I to też nie ma znaczenia, co wybierzesz.
Tak.
Bo jak staniesz się specjalistą w tej dziedzinie, to zaczniesz zauważać dużo więcej możliwości, zaczniesz zauważać trendy Zaczniesz być rozpoznawany.
Mhm. Tak. I to przyciągnie y, okazje różne, nie?
Samo z siebie.
Samo z siebie. I, I wiesz co, i często ludzie nie robią tego kroku, bo się blokują właśnie, że, że muszą szukać inwestora. Często ludzie też... Y,
O, na LinkedInie tyle osób pisze, co ja będę pisać, nie?
tak. I, I wiesz co, no nie wiem, pewnie też tak masz. Jako Business Angels często dostajemy, ym, nie wiem, któryś już pomysł tej samej osoby, która mówi, że ciągle musi zbierać pieniądze, bo jakby nie zacznie kodować, bo jakby wiesz, zawsze jest jak, jakaś przyczyna, że ona nie może zacząć, nie? No kurczę, to tutaj bym się zastanowił, nie? Jakby co, jaka jest we mnie przyczyna, że ja nie chcę zacząć, bo zacząć można bardzo, bardzo prosto i no i ja sam jestem na to dowodem, nie? Zacząłem się brać za rzeczy, na których, o których pojęcia nie mam. Wspieram rzeczy, cały czas się uczę, tak jak mówiłem, nie rozpoznaję gatunków drzew, ale nie przeszkadza mi to sadzić las, opowiadać tą historię, wciągać, wiesz, kolejnych ludzi z biznesu, którzy mówią, kurde, Tomek, też bym się chciał tak poczuć jak ty, jak słucham, jak opowiadasz o tym lesie, kurczę, muszę spróbować. I wiesz, nie muszę być przyrodnikiem, żeby podać tą dobrą wiadomość dalej, nie? I też jak zakładasz biznes, no to przecież nie musisz być noblistą z danej dziedziny, żeby pomagać innym, yy, nie wiem, wykorzystać A I, tak? That's it.
Aspirujesz do bycia przedsiębiorcą? Myślisz już o własnym biznesie? Może masz dość miejsca, w którym jesteś zawodowo i finansowo? A czas płynie? Poznaj nowość. Mój praktyczny kurs dla początkującego przedsiębiorcy. Już w sprzedaży. Link do kursu w opisie poniżej. Zapraszam Cię.